Cześć wszystkim, jestem Monti i witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry tytule Minecraft. I było festiwal, ten, to mamy święta, ale chcę zobaczyć to. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dołączyć na Discorda w opisie. Chryste. Tutaj dało się poszczelać. Pamiętacie hashtag nostalgia za serduszko? Tutaj się wystrzeliwywało. Ja pamiętam, że czułem się jak gęsiak otwierała się to. Ale zawsze mnie interesowało, jak się to, jak dojść tutaj. Aha. Czy ja teraz? Nie. Czy, może miałem mało lat, ale serio nie zauważyłem nigdy tego. Zawsze chciałem, zastanawiałem, co jest tutaj. Co jest tam. Co jest tutaj właśnie. I tutaj chyba było to wodne. Yep. Zobaczmy, jak to wygląda od góry. Dobra, chłop to po prostu wziął i skopiował, jak widzę. I wkleił. Ale to i tak czy siak dobrze, że skopiowałem wszystko. Tak, tutaj są te fajerwerki, jak się odpalały? A, one się chyba odpalały w tym? Nie, one się odpalały po wygranej. Tutaj jest arena zwycięzców. To się tutaj się pojawiało, jak się wygra, a przegrana pojawia się po prostu na dole. Czekajcie. Eee, o. Pyk. Ja muszę zobaczyć najpierw, co tutaj, jak to tutaj. Pierwszy raz tutaj jestem w życiu. Tutaj jest takie coś na dole. O, o, aj. Nie. Ja chyba wiem, co to jest. Tak, to jest tutaj. Ja chcę to zostawić na koniec, bo ja nigdy tam nie byłem. Ja nawet nie wiem, jak tam wejść. Czy jest coś w tej skrzynce? Nie. Chodźmy na górę. Tutaj akurat ambient jest. Bo po w poprzedniej mapie to ten ambient był bardziej przez chwilę. Ha, tutaj było to armia zwycięstwa. Tak to nazywam.
Okej, owca. Gdzieś tutaj była taka pułapka. Taka standardowa pułapka. Taka stara, dobra pułapka z, z drzwiami. Do której teraz się dosłownie nikt nie pamięta. Ona była chyba w tym domu? Nie, tutaj nie było. Tu. Gdzieś. Ja ogólnie za bardzo tutaj nie łaziłem w tych terenach, w sensie nie, tutaj byłem, tu pamiętam byłem. Ale ogólnie tak nie za bardzo to łaziłem, bo pomiędzy rundami było dwie minuty? Dobrze mówię, dwie minuty. Mapa oczywiście w opisie. Na pewnie nie, na pewno nie będzie tak jak z Strusia. Że dobrze, że, na, e, że nagrałem, bo mapy się już pobrać nie da. O Jezu. Muszę to zobaczyć. Kiedy ja ostatni raz kliknąłem ten guzik? Wieki temu. Chodź już. Wieki temu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O. Tu mnie nigdy nigdy nie było. Przejście za ogrodę? Jest za ogrodę. Nie wiem, z którego roku jest ta, e, powstała ta mapa. Ale dawno. Ej, yo, gdzie była ta? O, tutaj było wędki, wędki. Wędki. Mi się wydaje, że ona była gdzieś tu.
O. O. Więc nie mogę znaleźć tego. Ale jak graliście, wiecie, o co chodzi. Bo ona była gdzieś tutaj, w tych domkach, jak dobrze pamiętam. Ale nie dobrze. Ale zastanawiał mnie, zawsze pamiętam, że jak chodziłem, to miałem, co to jest. Uwaga, to się zastanawialiście? Teraz się dowiecie. Wow. To jest przejście do tego. I tutaj można sobie normalnie zwiedzać. Tylko jak? Bo ja pamiętam, że dźwigni chyba się nie dało odpalać. Czy się dało? Chyba nie. A nawet to ja nigdy tutaj nie doszedłem. Wow. Dobrze, że ten ambient nostalgiczny. Tu widzę, że się trochę zawaliło. Jeszcze ogólnie mam mapy z samouczków w ogóle. Ktoś pamięta samouczki? A szczególnie ten pierwszy z dwa tysiące dziesiątego? Wiecie, ten z taki z beżowym zamkiem. Why I cannot move? A, tutaj się dostawało, tylko że tego się otworzyć nie dało. Właśnie. Czyli co? Zagadka z dzieci, e, zagadka z dzieciństwa została właśnie rozwiązana. O, jeszcze zobaczymy na zewnątrz. What's this? Czy to jest jakaś starsza wersja? Jakaś inna? Ja z tego nie pamiętam. Ten creeper był właśnie tam, w podziemiach.
Ta brama. Czy tutaj jest takie... Wait a minute, to jest to podzie... To są to podziemia. Tylko że takie podrestaurowane. Czyli czekajcie, jak dobrze rozumiem, to to jest wybudowane na tym? I don't know, I don't know. No bo patrzcie. To tutaj z tym creeperem. Nie, tutaj jest to z tym pokojem. Tutaj jest brama, z creeperem jest tutaj. I tutaj jest takie coś ze slime'ami. Możliwe, że jakiś starszy to jest i to jest po prostu tutaj jako ruiny, jako easter egg. No i widzicie. No bo to jest to. A i tak nostalgia max. Czemu znowu tak? No. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, dołączcie na Discorda w opisie. Do zobaczenia. I cześć!